Dzień dobry, cześć i czołem, witam was moi drodzy parafianie w kolejnym odcineczku na kanale JAGO Vlog. W dzisiejszym odcineczku przedstawię wam wszystkie części, które wybrałem do Simsona, do całego projektu, na których będzie składany silnik. Także cóż, nie przedłużam tego wstępu, zapraszam do oglądania, yo!
I'm gonna better smile and say I hope you're. I'm gonna smile and say I hope you're feeling.
Dobra, tak więc mordeczki, cóż, zobaczyliście jak to wszystko wygląda, jest przygotowane na stole do składania. A ja co? A ja wam już powiem co, jak konkretnie tam będzie siedzieć. Zaczynając chyba od najważniejszego, czyli moi drodzy cylinder. Cylinder został wybrany 85, nie 80, ponieważ no te 5 cm sześciennych może troszkę da więcej i dlatego będzie siedział 85. Co dalej? Moi drodzy, łożyska silnika będą Timkena. Są one stosunkowo nowe, znaczy no wiecie, no marka jest świeża, ale opinie mają bardzo dobre, tak więc no, stwierdziliśmy, że zobaczymy. Co tam może być dalej ciekawego? Bolec, ustalający karterów, zabezpieczenie napędu, zaślepka silnika gumowa, segery silnika, to nie, podkładka dystansowa wału, odrzutnik oleju, podkładka z zębatkami. Moi drodzy, podkładka zębatki, podkładka zabezpieczenia bolec biegów. Dużo jest takich rzeczy, których wiecie, no myślę, że to nie ma znaczenia większego, jakie to tam będzie tak dokładnie. Jak ktoś chce, to możecie tam pisać, będę pisał w komentarzach. Bezpiecznik, żarówka, gniazdko żarówki, szpilka cylindra. Moi drodzy, skrzynia biegów, piąciobiegiowa, długa od ZT Tuning, więc myślę, że to będzie naprawdę fajna sprawa. Obudowa silnika, kartery, moi drodzy, też będą od ZT Tuning. Tam będzie dużo gratów od nich. Czyli obudowa, te kartery były tam wzmacniane, więc to już naprawdę dużo robi moim zdaniem, bo jak sprawdzaliśmy, faktycznie są wzmacniane i wygląda to dużo lepiej niż takie zwykłe, co nie? Co dalej? Sprzęgło, moi drodzy, wybraliśmy pięciotarczowe, 19 Nm. Sprzęgło, moi drodzy, sprzęgło. Pięciotarczowe, 19 Nm, do 19, jakoś tak to było i też ZT Tuning. I co najważniejsze, na hartowanych tych płaskich zębach, ponieważ uznaliśmy, że to będzie lepsze. A z sześciotarczowego, no na takim secie myślę, że to no, bez sensu, no nie potrzeba mieć takiej, wiecie. To jest 85, a nie tam <laughs> jakieś monstrum, co nie? No i co? Tak, sprzęgło pięciotarczowe, a koszt sprzęgła również mamy od ZT Tuning 17 na 54, moi drodzy przełożenia. Gaźnik, to jest bardzo ważne. Gaźnik wybraliśmy ten, który wam pokazywałem w tym filmie, tutaj macie teraz link do karty. To jest ten Arece 21 mm. Myślę, że będzie git. Wsporniki ramy będą też założone, tak jak mamy tę wersję enduro, bo mi to bardzo siedzi, będzie też czas wyglądało. No i tak to no co, czujnik hamulca na tył został wzięty nowy, sprężyna czujnika stopu tył, popychacze też, uszczelki silnika też, simeringi silnika, to był ten Viton komplet. Łożysko oporowe, uszczelki silnika, fajka świecy, NGK będzie, bo tamta stara to widzieliście, no spadała jak się jechało. <laughs> Także no trochę lipa, żeby na takim czymś śmigać. Przewód wysokiego napięcia Beru i puszka bezpieczników Simson MZ, albo 28 zł chyba i myślę, że to będzie git. No i cóż wam więcej mogę powiedzieć, moi drodzy. W tym odcinku właśnie to będzie takie, no powiedziałem wam wszystkie części, co i jak dokładnie. A co dalej? Składanie Simsona pewnie dzisiaj jest poniedziałek, myślę, że dzisiaj wieczorem się uda to poskładać wszystko. Zejdzie nam z tym trochę, no bo na przykład będziemy musieli ręcznie dorobić, jakoś tam coś wykminić na mocowanie lampy i mocowanie rejestracji, no bo teraz będzie to wszystko troszeczkę no inaczej porobione, inaczej. Siedzenie, tak jak sami widzieliście, jest już gotowe, macie tutaj kartę z filmikiem, możecie sobie prezentację oglądać, siedzenie jest, ładnie siedzi. Pasuje to do Simka, tak samo na miniaturce widzieliście, jak możecie zobaczyć, jak to wygląda, moim zdaniem jest bardzo fajnie.
Smile and say I hope you're feeling. I'm gonna smile.
Cóż, ten odcinek jest taki moim zdaniem dość szybki, krótki, ale treściwy, ponieważ wiecie wszystko już jak jest, wszystkie części. Dużo gratów od ZT Tuning, cylinder 85, bo to też było wiele pytań. Kartery wzmacniane, sprzęgło też jest hartowane, także no powinno to chodzić. Jedyne co mnie troszeczkę na ten moment boli, to to, że tłok jest teraz MZ i on myślę, że no taki no na początku nie będzie zły, ale później myślę jakiegoś barkita założyć, bo uważam, że to będzie lepsze. Po prostu będzie wytrzymalsze. No ale to zobaczymy, najpierw trzeba będzie to wszystko dobrze dotrzeć, pojeździć i... No i co, cylinder jest w fajnym stanie, bo jest taki dość... No wiele razy będzie można go szlifować moim zdaniem. A i tak, moi drodzy, co wam jeszcze mogę powiedzieć na temat części? Na same części wyszło 4000. 3910 zł, tam z groszem. Za same części. Do tego musimy sobie doliczyć, moi drodzy, tak, wydech, bo musi być inny wydech, tego nie chcę, ten będzie na sprzedaż. Co dalej? Głowica. Głowicy też nie braliśmy, bo mój ziomeczek ma, będzie po prostu Wziąłem wszystko ładnie tam poskładać, poodświeżać, pospasowywać. No i będzie git. Stopień sprężania jaki będzie, to wam będę mówił, ale pewnie będzie 12, żeby jeździć tylko na 9.8, bo i tak zawsze jeżdżę na 9.8. Nigdy nie lałem gorszej benzyny do żadnego komarka. Tak więc myślę, moi drodzy, że to będzie bardzo, no bardzo mądre rozwiązanie. Ale tak to cóż, pogadam sobie jeszcze z wami, tylko o czym. Moi drodzy, film ze składania też będzie, powstanie taki, wiesz, jak składamy to, czy te części, to wszystko. Tylko że on będzie pewnie w środę. Myślę, że się uda go na środę skleić. No i cóż, w tym roku powiedziałem, że Simson będzie robiony bardziej tak pod względem wizualnym, co nie? Znaczy wizualnym, przepraszam, mechanicznym. Ponieważ no teraz na tym silniku się skupiliśmy, a na takie rzeczy wizualne, jak ostatnio sobie liczyłem, to tak jeszcze z 5-6 tysięcy muszę włożyć wizualnie, żeby go porobić. Trzeba będzie ramę całą przerobić, bo jest niestety, no szkoda gadać, przyspawana jest w ogóle, zamiast dziurę zrobić, to ktoś pospawał całą tą stopkę, no i teraz żeby to wymienić, trzeba będzie ramę rozciąć, pospawać to jeszcze raz, znaczy rozciąć, tam wiecie, przy mocowaniu tych stopek. No ale myślę, że damy radę, to zostanie na przyszły rok. Szersze koła się pozakłada, no jeszcze mówię, 5-6 tysięcy wizualnie trzeba będzie włożyć, ale efekt będzie kozacki. Teraz silniczek myślę, że no 2-3 tygodnie, nie gdzie, ze 2 tygodnie myślę i powinny już się pojawić pierwsze motovlogi z Simka. Tak więc będzie kozak. Cóż, moi drodzy, ja nie przedłużam. Dzięki, że wytrzymaliście do końca, co się rzadko zdarza, chciałbym podkreślić i też właśnie mało osób subskrybuje ten kanał, więc jeżeli jesteś tu nowy mordeczko, wbij tam na dole, kliknij to subskrybuj. Na Instagrama też serdecznie zapraszam, ponieważ tam są co chwilę świeże foty, co chwilę jakieś zdjęcia dodaję na Insta Story. Tak więc cóż, ja z tego miejsca serdecznie wam dziękuję za to, że wytrzymaliście do końca. Widzimy się niebawem o 15:30. Siemano, yo, miłego dnia. Ciao, ciao.